Od creepypasty do współczesnego straszydła. Witajcie w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze typy pięciu najdziwniejszych rzeczy o micie Slendermana.
He is called Slender Man. He is usually described as being tall and thin, wearing a black suit, white shirt, necktie, and having a blank face.
Publikujemy nowe filmy trzy razy w tygodniu. Zasubskrybujcie nasz kanał po więcej ciekawych treści. Na tej liście przyjrzymy się różnym aspektom, które sprawiają, że Slender Man jest tak przerażający, aby lepiej zrozumieć, w jaki sposób wszedł do popkultury i stał się ikoną horroru online. Numer piąty. Pochodzenie. Wzrost popularności Slendermana przypada na dziesiątego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy Eric Knudsen, znany również jako Victor Surge, wziął udział w konkursie Photoshopa na stronie internetowej Something Awful. Knudsen zamieścił dwa czarno-białe zdjęcia dzieci śledzonych przez tajemniczą postać o imieniu Slenderman. Nabrało to autentyczności, gdy post został dodany wraz z fabrykowanymi cytatami rzekomych ofiar Slendermana. Niedługo później Slenderman zaczął krążyć po internecie jako viralowa sensacja. Podczas gdy Knudsen jest uważany za twórcę Slendermana, wiele osób przyczyniło się do jego mitu przez fanarty, filmy i tak dalej. Przynajmniej wiemy, że Slenderman naprawdę nie istnieje. Miejmy nadzieję.
We check under our beds for the Slender Man, but he's, you know, not actually there. He is the thing that we fear that we don't actually encounter.
Numer czwarty. Jego wygląd i moce.
He constantly wears a suit. He doesn't have a face. His skin is white.
Wygląd Slendermana jest tak prosty, a mimo to tak mroczny. Ma wysoką, szczupłą sylwetkę, białą, pozbawioną twarzy głowę, ciemny garnitur i mackowate ramiona, które mogą porwać jego ofiary, zwykle dzieci. Oczywiście Slenderman nie ogranicza się tylko do tego. Różne źródła twierdzą, że jego twarz zmienia się dla każdego, kto ją widzi, zapraszając do różnych przerażających rzeczy. Aby podkręcić grozę, zasugerowano, że moce Slendermana obejmują teleportację, niewidzialność i czytanie w myślach. Innymi słowy, może być wszędzie, w każdej chwili, siejąc przerażenie. Bez względu na to, jaką twarz będzie miał, nie chcecie zobaczyć jej w lesie. Numer trzeci. Los ofiar. Czasem nieznane jest bardziej przerażające niż to, co tuż przed nami. Slenderman jest jedną z najbardziej znanych postaci cyfrowego folkloru, ale nadal pozostaje postacią dwuznaczną. Jego motywy są nieznane, a niektórzy wierzą, że sieje postrach i cierpienie, by wywołać dreszcze. Wiele jego ofiar popada w obłęd, inne po prostu znikają. Slenderman nie pozostawia za sobą żadnych trupów ani twardych dowodów. Może równie dobrze pożerać swoje ofiary lub wysyłać je do innego wymiaru. W każdym razie ci nieszczęśnicy, którzy zetkną się z nim, na pewno pozostaną z poważnym przypadkiem choroby Slendermana.
Six black arms will grab you up, or stalk you till you just give up.
He'll leave your body not to eat, but to staple your corpse upon a tree.
Numer drugi. Używa ludzkich zastępców. Co jest jeszcze bardziej przerażające niż potwór, który popełnia niewyobrażalne okrucieństwa? Może potwór, który popełnia swoje zbrodnie przez innych. Często sugerowano, że Slenderman używa zastępców, zarówno ludzi, jak i innych podmiotów, do wyrządzania szkody fizycznej, manipulowania przedmiotami i dowodami.
Can't stop us. He needs me. He's not gonna let
Podczas gdy debatowano o tym, jak dużą kontrolę nad innymi ma Slenderman, powszechnie uważa się, że pozbawia ludzi praktycznie wolnej woli lub osobowości, zamieniając ich w puste marionetki.
If you're a proxy, supposedly you live in Slender Mansion that all the creepypastas supposedly live in.
Zastępcy zwykle nie zdają sobie sprawy, że są pod wpływem Slendermana i spotyka ich ponury koniec, gdy kończy się ich przydatność. Numer pierwszy. Był obwiniany za prawdziwe zbrodnie.
She said, we have to kill Bella.
Okay. And do you know why she said that? Like why she was saying that?
Because we had to supposedly prove ourselves worthy to Slender.
Nawet jeśli Slenderman jest fikcją, jego wpływ jest zbyt realny. Inspirował prawdziwe zbrodnie, szczególnie pchnięcia nożem, które miało miejsce trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku w Waukesha w stanie Wisconsin. Anissa Weier i Morgan Geyser, dwie dwunastoletnie dziewczynki, podobno dźgnęły kolegę z klasy, Peytona Leutnera, dziewiętnaście razy, mając nadzieję, że Slenderman zwróci na nie uwagę.
Why did you decide to stab Peyton?
It was necessary.
Leutner przeżył atak, podczas gdy Weier i Geyser zostały oddane instytucjom psychiatrycznym. Ta zbrodnia mogła zmotywować trzynastolatkę w Cincinnati, by zaatakowała matkę nożem. Po ataku matka powiedziała mediom, że jej córka ma podobną obsesję na punkcie Slendermana.
Stories of Slender Man often feature him stalking or traumatizing people. But in this case, fantasy turned into reality, and this mom says it should be a wake-up call for all parents.
Mit czy nie, ta creepypasta przedostała się do realnego świata. Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale i nie zapomnijcie zasubskrybować WatchMojo Polska.